To są wiadomości Szczecin. Co dzisiaj w programie? Pomagamy uchodźcom. Rekrutacja do szkół i przedszkoli. Pomnik Floriana Krygiera. To nowe i ważne miejsce na mapie Szczecina. Zapamiętajcie i przekażcie znajomym Ukraińcom adres: ulica Marii Skłodowskiej-Curie cztery. Jest tu Centrum Pomocy Szczecin Ukrainie. W jednym miejscu można znaleźć konkretne informacje o sprawach urzędowych, pracy, edukacji, służbie zdrowia czy usługach społecznych. Aby najmłodsi mieli chwilę wytchnienia, jest tu kawiarenka internetowa oraz świetlica dla dzieci. Z kolei tu jest punkt przyjęć darów dla Ukraińców ze Szczecina i duży magazyn, tu, czyli w hali Netto Arena. Punkt jest czynny w dni powszednie od dwunastej do dziewiętnastej, a w weekendy od dziesiątej do szesnastej. Stowarzyszenie Migracja, organizujące to miejsce, apeluje, aby pomoc była rozsądna i celowana, dlatego nie przywoźcie wszystkiego, a tylko produkty, o które proszą organizatorzy. Ich lista zmienia się co kilka dni i jest publikowana na facebookowym profilu Migracji. Ostatnio potrzebne były między innymi szampony, kosmetyki do higieny intymnej i nowa bielizna. Jeśli masz jakieś wątpliwości, zapisz numer pięćset sześć siedemset sześćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt osiem. A jeśli możesz i chcesz udostępnić mieszkanie, dom albo pokój uchodźcom, pobierz formularz ze strony Wiadomości Szczecin kropka e u, wypełnij i wyślij na adres mieszkania małpa cudzoziemcy Szczecin kropka e u. W formularzu trzeba odpowiedzieć na kilka pytań o liczbę pomieszczeń, dostęp do łazienki, dodatkową pomoc, jaką jesteśmy w stanie oferować i okres, na jaki możemy udostępnić lokal. Aby goście mieli czas zadomowić się w nowym kraju, preferowany okres gościny to przynajmniej kilka miesięcy. Rodzice, teraz ważne przypomnienie dla Was. Do osiemnastego marca trwa rekrutacja do klas pierwszych szkół podstawowych oraz do przedszkoli. Na stronie nabór p c s s kropka p l łamane na Szczecin jest oferta placówek oraz szczegóły dotyczące składania dokumentów. Listę przedszkolaków oraz uczniów przyjętych do poszczególnych placówek poznamy w połowie kwietnia. Teraz w wiadomościach Szczecin, szczecińska kolej metropolitalna i dobre wieści o przystanku przy cmentarzu centralnym. Jest wykonawca. Firma Musing Boot ma pół roku na rozbiórkę starych obiektów oraz budowę fragmentu jezdni, chodnika, oświetlenia, ławek i ogrodzenia. To kolejna stacja S K M-ki, którą realizuje miasto. Na różnym etapie były lub są prowadzone prace między innymi w Podjuchach, na Skolwinie i Pomorzanach. Zobacz całą sieć na stronie s k m szczecin kropka p l. Jak będzie wyglądał pomnik legendarnego trenera Pogoni Szczecin? To okaże się już wkrótce, bo rozpoczął się konkurs na projekt pomnika, który stanie na nowym stadionie i upamiętni Floriana Krygiera. Chętni na realizację tego zwycięskiego pomysłu ze szczecińskiego budżetu obywatelskiego mogą zgłaszać się do jedenastego kwietnia, ale muszą mieć doświadczenie, co najmniej jedną rzeźbę albo pomnik na koncie. Projekt tego pomnika ma być gotowy pod koniec września. Więcej informacji w social mediach i na stronie internetowej.